Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach z Renault Clio. W Renault Clio wszystkie silniki benzynowe są wyposażone w cztery zawory i pośredni wielopunktowy wtrysk paliwa. Podstawą jest jednostka napędowa pierwsza dwa szesnaście V, czterdzieści osiem kilowatów, z jedną krzywką w głowicy cylindrów, gdzie zawory są uruchamiane za pomocą popychaczy. Ta jednostka nie jest zbyt kapryśna, dlatego zaleca się mocniejszą wersję o mocy pięćdziesięciu pięciu kilowatów. Ma dużo energii nawet przy niskich obrotach i nie ma nadmiernego zużycia, do około sześciu litrów. Jest też silnik jeden i cztery dziesiąte K cztery J z dwoma wałkami rozrządu w głowicy silnika i zmiennym rozrządem zaworów. Ma on znacznie wyższe zużycie na papierze i siedemdziesiąt dwa kilowatogodziny, czego w ogóle nie czuć podczas jazdy, szczególnie przy niższych prędkościach, reakcja na wciśnięcie pedału gazu jest dość słaba. Zwiększenie skoku cylindra z siedemdziesięciu do osiemdziesięciu i pięciu dziesiątych milimetra ma wyższy jeden i sześć dziesiątych o kodzie K cztery M i mocy osiemdziesięciu dwóch kilowatów. W porównaniu do swojego mniejszego brata dynamika jest znacznie lepsza bez dużego zapotrzebowania na paliwo, ale występuje stosunkowo rzadko. Po modernizacji pojawiła się mocniejsza wersja pierwsza sześć, która dzięki zwiększonemu stopniowi sprężania z dziewięciu, siedem do jednego do jedenastu do jednego ma moc dziewięćdziesięciu czterech kilowatów. Jednostki te można uznać za dość niezawodne, ale w pierwszych latach produkcji miały więcej problemów z cewkami. Zaleca się również wymianę pompy wody po sto dwadzieścia kilometrów wraz z paskiem rozrządu, ponieważ pompa wody może przeciekać. Jeśli lubisz wyścigi samochodowe, istnieje możliwość wyboru między dwulitrowymi jednostkami benzynowymi. M zero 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 R pierwsza wersja o mocy czterech kilowatów pochodzi od Nissana, która jest oznaczona jako M R sto dwa D E. Całkowicie aluminiowy silnik jest bardzo wyrafinowany, dzięki parze wałków wyrównoważających, a także pływającemu kołu zamachowemu. Posiada również regulację zaworów wariacyjnych, co widać po bardzo dobrej elastyczności przy niskich obrotach. Najlepszą ofertą jest dwulitrowa jednostka własnej produkcji o mocy dwudziestu kilowatów przy stu czterdziestu pięciu obrotach na minutę i momencie obrotowym siedem tysięcy sto niutonometrów przy dwustu piętnastu obrotach na minutę. Silnik jest naprawdę bardzo mocny. Od pięciu tysięcy czterystu jest również wersja kompresorowa dwa tysiące siedem T C E oznaczona D pierwsza dwa F o mocy czterech kilowatów, z pośrednim wtryskiem paliwa i kompresją siedemdziesiąt cztery, dziewięć i osiem dziesiątych. Silnik benzynowy z doładowaniem, jako dwulitrowy benzynowy jest drogi w obsłudze i naprawie. Silniki benzynowe pierwsze dwa T C z doładowaniem i mocne silniki dwulitrowe są znacznie droższe ze względu na wysokie zużycie paliwa, wyższe koszty konserwacji i drogie części.
Turbodiesel silnik pierwszy pięć Daci oznaczony symbolem K dziewięć K z ośmioma zaworami jest bardzo ekonomiczny. Dostępny jest w dwóch wariantach, z Common Rail Delphi pięćdziesiąt kilowatów, siedemdziesiąt kilometrów, przy czterech tysiącach obrotach na minutę i sto sześćdziesiąt niutonometrów, sześćdziesiąt trzy kilowatogodziny, osiemdziesiąt pięć kilometrów, przy trzech tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu obrotach na minutę i dwieście niutonometrów lub Common Rail piezowtryskiwacze Continental Siemens, siedemdziesiąt osiem kilowatów, sto pięć kilometrów, przy czterech tysiącach obrotach na minutę i dwieście czterdzieści niutonometrów. Mocniejszy wariant ma zmniejszony stopień sprężania do piętnastu, sześć do jednego, z siedemnastu i dziewięciu dziesiątych, co przekłada się na redukcję hałasu. Najczęściej jednak cierpią na wadliwe dysze, zatkane zawory E G R lub zużyte łożyska turbosprężarki, wtryskujące olej do dolotu, kiedy to najczęściej zabrudzą zawór zaworu E G R. Renault Clio jest wyposażone w czterobiegową manualną skrzynię biegów, pięciobiegową J H trzy i J R pięć i sześciobiegową, pięciobiegową automatyczną Quick Shift i czterobiegową automatyczną. Sześciobiegowa jest przeznaczona do najmocniejszych silników wysokoprężnych i dwóch dwulitrowych silników benzynowych oznaczonych T L cztery. Czterobiegowa jest przeznaczona do silników pierwszego sześć i drugie zero i jest zrobotyzowana i dostępna do silników wysokoprężnych pierwszych dwa i osiemdziesiąt pięć kilometrów. Sekwencyjna skrzynia biegów ma problemy z jednostką elektrohydrauliczną. W przypadku czterobiegowej skrzyni automatycznej olej należy wymieniać co osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, mimo że olej wystarcza na cały okres eksploatacji skrzyni biegów. Małe Renault Clio trzy można zaliczyć do aut bardziej niezawodnych i jak to zwykle bywa, większość awarii pojawia się w pierwszych latach produkcji. Przy jego zakupie warto więc dokładnie przyjrzeć się działaniu osprzętu elektrycznego, to jest elektronicznych szyb, centralnego zamka, zamykania pokrywy wlewu paliwa, radia, klimatyzacji i ogrzewania. Czasem bowiem zdarzają się problemy z funkcjonalnością. Awaria modułu prowadzi do braku możliwości uruchomienia silnika, instalacja nowego programu lub wymiana. Podwozie jest dość solidną konstrukcją, a jego stan zależy od środowiska, w którym jest eksploatowane. Podwozie Renault Clio jest dobrze zabezpieczone. Problemem jest zazwyczaj stosunkowo szybka korozja układu wydechowego, szczególnie tylnego, zwłaszcza w przypadku silników benzynowych pokonujących krótsze dystanse. Na początku rzuciły się w oczy problemy z hamulcami i zawieszeniem, więc przed zakupem należy to dokładnie sprawdzić. Silniki benzynowe mogą mieć problemy z przepustnicą, maksymalnie jeden i dwie dziesiąte szesnaście V, co objawia się zmienną pracą biegu jałowego. Zaniedbanie wymiany pompy wody wraz z paskiem zębatym z czasem powoduje, że pompa zaczyna przeciekać, najczęściej jeden i cztery dziesiąte i jeden i sześć dziesiątych i. Czasami pojawia się nawet problem z cewką, nieprawidłowa praca silnika lub uszkodzony czujnik położenia wału korbowego, krzywki.
Przy jeden i dwie dziesiąte T pompa paliwa ulega awarii, samochód nie odpala. Przy jeden i sześć dziesiątych szesnaście V można spotkać się z głośniejszą pracą pompy paliwa, co zwykle jest spowodowane zanieczyszczeniami w paliwie. W przypadku silnika wysokoprężnego, przywiązującego większą uwagę do dokładności przebiegu silnika, zwiększonego hałasu i trudnego zimnego rozruchu, winowajcą mogą być uszkodzone lub nadmiernie zużyte wtryskiwacze Common Rail. Czasami występuje problem z wtryskiem, pompa lub instalacja, lub usterka w jednostce sterującej. Piskliwy dźwięk, większe zużycie oleju i mniejsza moc są objawem zużytej turbosprężarki. Wadą przedwczesnego zużycia turbosprężarki są w dużej mierze zbyt duże odstępy między wymianami oleju, które zaleca się zmniejszyć do maks. piętnaście tysięcy kilometrów rok. Zużyta turbosprężarka uwalnia olej silnikowy do kolektora dolotowego, powodując wzrost zużycia oleju oprócz zatkania zaworu E G R. Zawór E G R z czasem pozostaje stale otwarty, co utrudnia, a czasami uniemożliwia uruchomienie silnika. Przy przebiegu powyżej stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów, nadmierne zużycie korbowodu i łożysk wału korbowego, co czasami skutkuje awarią silnika. Na początku dwa tysiące dziesiątego roku poprawiono wytrzymałość silnika. Dla pojazdów wyposażonych w filtr F A P, D P F nie nadaje się do częstej jazdy na krótkich dystansach. Jeśli pojazd jest często eksploatowany na krótkich dystansach, a filtr F A P nie może dokończyć regeneracji i silnik przechodzi w tryb czuwania, co ogranicza moc silnika. Krótsze przejażdżki, jazda miejska, bez wystarczającej regeneracji generalnie skracają żywotność filtra i prowadzą do jego przedwczesnego zatkania. Silniki pierwsze pięć Daci, siedemdziesiąt i osiemdziesiąt pięć, mają typową usterkę związaną z producentem pomp paliwowych Delphi. Pompa wytwarza metalowe wióry podczas pracy i niszczy części związane z wtryskiem. Problem jest mniejszy niż w poprzednich generacjach. Turbina w Daci sto pięć jest często uszkodzona. Dochodzi do przedwczesnego zakończenia. Mechanizm skrzypiącego sprzęgła występuje w wielu modelach. Problem został rozwiązany za pomocą smarowania W D czterdzieści. Części elektryczne i elektronika są źródłem częstych awarii w Renault Clio trzy. Występują problemy z kartą z przyciskiem start i przełącznikami na kierownicy, elektroniką sterującą panelu sterowania, przełącznikiem na szybie drzwi, silnikiem wycieraczek. Wadliwy korek zbiornika. Awaria silnika elektrycznego następuje znacznie wcześniej niż oczekiwano. Błąd czujnika poduszki powietrznej. Podobnie jak w przypadku wielu innych kontrolek usterki poduszki powietrznej Renault, usterka jest często związana z czujnikiem po stronie pasażera z przodu.
Światło lampy. Problem ze światłem stopu to problem z przełącznikiem światła stopu. Renault rozwiązało problem poprzez wycofanie. W niektórych modelach Renault Clio wycieraczki przedniej szyby są wyposażone w układ automatycznego włączania. Nietrwałe żarówki reflektorów. Problemy z korozją w Renault Clio zdarzają się rzadko i zdarzają się w miejscach, w których naprawy powypadkowe są przeprowadzane raczej nieprofesjonalnie. Złym rozwiązaniem jest umieszczenie koła zapasowego pod podłogą bagażnika. To trudne podejście i zawsze jest brudne. Częstym problemem w Clio trzecim jest hałas generowany przez pokrywę bagażnika. Regulacja pokrywy nie zawsze pomaga. Za problemy klimatyczne zwykle odpowiadają podzespoły układu klimatyzacji i sprężarek. W przypadku trzeciej generacji Renault Clio również ogłosiło dwie akcje serwisowe. Pierwsza odbyła się wiosną dwa tysiące siódmego roku i dotyczyła wadliwego przełącznika świateł stop. Druga akcja miała miejsce pod koniec lata dwa tysiące jedenastego roku. Wezwano właścicieli silników benzynowych pierwszych dwa, aby sprawdzili zawory, aby zapobiec możliwości zniszczenia silnika. Wszystkie silniki oprócz drugiej zero i sto jeden kilowatów M cztery R mają pasek zębaty. Interwał wymiany zestawu paska rozrządu jest ustawiony na sto dwadzieścia kilometrów lub pięć lat. Szczególnie w zero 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 i pierwszej czterech zaleca się wymianę pompy wody razem z zestawem paska zębatego. W przeciwnym razie istnieje ryzyko, że zacznie przeciekać, co może prowadzić do przegrzania i późniejszego uszkodzenia silnika. Oleje są przepisywane klasy S A E pierwsze sześć V pięć A C E A A trzydzieści, B trzy, A P S H, S J, przy cztery Daci z filtrem i olejem A C E A C pierwsze pięć trzy V pięć lub trzydzieści V zero należy wymieniać co trzydzieści kilometrów. Koszty utrzymania Reindeer Clio trzy można zredukować do bardzo niskiego poziomu. Pod warunkiem jednak, że zostaną wybrane odpowiednie wersje silnika. Popularność modelu i jego prosta konstrukcja pozwalają na utrzymanie samochodów w niemal każdym warsztacie, a szeroka dostępność części fabrycznych i zamienników ułatwia codzienne użytkowanie.